Dzień dobry. Witam moich widzów i wszystkich uczestniczących i zainteresowanych postępem prac na budowie tunelu średnicowego. Przystanek Koziny, komora rozgałęźna. -3 jest zalewane. Płyta podłogowa jest zalewana, stoją dwie pompy, kręcą się betoniarki, tak jak widać. A tu na dole skuwana jest wanna, po której jechała w stronę dworca kaliskiego TBM Faustyna. I będziemy schodzili na poziom -2. Na bieżąco są dowożone elementy niezbędne do tworzenia szalunków i do chowania, ukrywania, zalewania płyty stropowej poziomu -3 albo płyty dennej poziomu -2. Poziom -2.
Trwa przygotowanie szalunków pod zalewanie stropu nad poziomem -2. Całkiem sprawnie im to idzie. W dali, jak widzicie, pracuje młot i skuwa kołyskę, z której startowała Faustyna w kierunku dworca Łódź Kaliska. Na górze dwie pompy, czyli co oznacza, że jest zalewana płyta denna w zachodniej części komory rozgałęźnej. I -3. Idziemy w kierunku zachodniej ściany komory rozgałęźnej.
Jak widzicie, narożnik południowo-zachodni jest zalany w jakiejś części. I dalej będą zbroili i równali z poziomem, na którym ja się znajduję. Narożnik północno-zachodni, tak jak widzicie, już jest zazbrojony. I dwie pompy, które widzieliśmy na górze, właśnie wylewają beton.
No właśnie patrzymy na fragment ściany, który będzie wyburzany po zalaniu płyty dennej i tutaj będzie montowane podtorze tory, które będą szły od strony dworca Łódź Żabieniec w kierunku dworca fabrycznego.
Tunel w osi 18. Widzę, że jest zbrojony w media. Instalacja odprowadzająca wodę jest położona. Leży gdzieś dron na drodze? Dron gdzieś leży na drodze? Okej. Brakło paliwa. No i jesteśmy na komorze Długosza.
A jakim prawem ktoś... I jesteśmy w komorze startowej TBM Faustyny.